Cześć, w tym filmie omówimy sobie prostą grę karcianą Świnia. W Świnie może grać od 2 do nawet 10 osób. Do gry w Świnie używamy standardowej talii kart. Dobrze przetasowane karty należy rozłożyć na stole tak, aby każda karta była dobrze widoczna. Ja postanowiłem umieścić je w takim ładnym okręgu. Losowo wybrany gracz odkrywa dowolną kartę. Gra polega na dokładaniu kart, które mają taki sam kolor lub figurę, co karta na środku stołu. Gracz ciągnie karty do momentu, aż wyciągnie pasującą kartę, którą będzie mógł dołożyć na środek stołu. Gracz żółty ciągnie karty, aż trafi na odpowiednią kartę. Udało mu się wyciągnąć czwórkę pik, którą dokłada. Teraz do czwórki jeszcze dokłada dowolnie wybraną kartę. Może ona być innego koloru. Kiedy to zrobi, kolejka przechodzi do następnego gracza, siedzącego zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Każdy gracz musi zrobić dokładnie to samo. Możemy zatem zauważyć, że każdy w swojej turze musi dołożyć dwie karty. Pierwsza, która pasuje figurą lub kolorem, a druga dowolna. Jeśli gracz dołoży pierwszą kartę, a nie ma drugiej karty na ręce, to losuje dowolną kartę zakrytą i dokłada. Jeśli na stole nie będzie żadnych kart zakrytych, grę wygrywa gracz, który pozbędzie się wszystkich swoich kart z ręki. Zobaczmy, co się dzieje, kiedy gracz nie ma pasującej karty. Teraz kolej niebieskiego. Dokłada dziesiątkę kier, która pasuje figurą do dziesiątki karo i dokłada drugą dowolną kartę. Zielony ma w ręce dwójkę pik, ale nie pasuje ona do dziewiątki trefl. Zielony ciągnie karty do momentu, aż będzie mógł dołożyć dwójkę pik, którą posiada w ręce. Do dwójki pik dokłada dowolnie wybraną kartę, którą posiada. Podobnie kolejny gracz. Ciągnie kartę ze środku stołu do momentu, aż będzie mógł dołożyć jedną z tych dwóch dam. Zobaczmy, jak zakończyła się rozgrywka. Jako pierwszy wygrał żółty. Gra jest kontynuowana do momentu, aż ostatni gracz zostanie z kartami. Kolejnym graczem, który pozbył się swoich kart, jest niebieski. Zielony przegrywa i chrumka jak świnia. Jak widzisz, jest to prosta gra, w którą można grać w każdym wieku i przy każdej okazji. Jeśli podobał Ci się film, możesz dać lajka, zasubskrybować kanał lub napisać komentarz. A ja zabieram się do tworzenia następnych materiałów. Cześć!